Witajcie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Hexcells Plus, kolejną grę logiczną od Matthew Brow'na. Mamy tutaj 36 zupełnie nowych zagadek logicznych, zatem jeżeli zaznajomiliście się z produkcją Hexcells, to będziecie się czuć jak ryba w wodzie. Mamy tutaj mechanikę, która opiera się na znanym wszystkim i lubianym saperze. Mamy cyfry, które wskazują na to, jak dużo niebieskich sześciokątów będzie wokoło nich. Zatem, moi drodzy, do dzieła. Zobaczmy sobie na samym początku taki podstawowy poziom. Jak widzicie, mamy tutaj cyfry, które symbolizują, jak dużo sześciokątów będzie wokoło nich. I na przykład tutaj mamy 0. Żaden sześciokąt nie będzie niebieski wokoło. Ja już, powiedzmy sobie szczerze, wiem, gdzie będą znajdować się te niebieskie sześciokąty, zatem ja będę je odkrywać oczywiście czym szybciej, ale moi drodzy, jeżeli na początku nie będziecie wiedzieli, jakie sześciokąty gdzie się znajdują, to oczywiście jak najbardziej po jednym takim błędzie, jak teraz zrobiłem, można sobie do tej mapy jak najbardziej wrócić i zrobić to na nowo. Tutaj nie ma żadnego problemu, jeżeli się pomylimy, no to gra w zasadzie nie ma problemu z tym, że sobie wrócimy do danego poziomu, ponieważ możemy je robić w nieskończoność i gdy już się nauczymy na pamięć danego poziomu, to wtedy możemy sobie do niego wrócić. Oczywiście mamy tutaj różny stopień skomplikowania, na przykład tutaj mamy wskazane takie nawiasy, które mówią o tym, że koło nich dane takie niebieskie sześciokąty będą połączone. I tak na przykład tutaj mamy trzy sześciokąty. Raz, dwa, trzy. Trzy koło tego, połączone, oczywiście, że połączone, dwa koło tego, połączone. I w tym momencie wiem, że tutaj na pewno będą właśnie czarne te sześciokąty i dzięki temu te pola, to miejsce jest przeze mnie jak najbardziej tutaj odkryte. Zobaczmy jeszcze inną mechanikę. Mamy tutaj na przykład, moi drodzy, bardzo ciekawą rzecz, a mianowicie to, że twórca daje nam możliwość, żebyśmy sobie daną linię zaznaczyli na w pełni odkrytą. I tak na przykład powiedzmy sobie, tutaj wiem, że są trzy właśnie te niebieskie prostokąty, przepraszam, trzy te niebieskie sześciokąty i na przykład tak, będą one tutaj, tutaj i tutaj. No, wiecie, ja już sobie to przeszedłem, zatem wiem gdzie, co i jak, ale moi drodzy, to naprawdę bardzo ułatwia, bo ja bym mógł sobie zaznaczyć właściwie wszędzie tutaj, że daną właśnie linię przeszedłem i to naprawdę bardzo usprawnia rozgrywkę. Wtedy nie musimy się zastanawiać, gdzie jeszcze musimy sobie właśnie ten niebieski sześciokąt położyć i dzięki temu rozgrywka staje się trochę przyjemniejsza. Powiedzmy sobie szczerze, w pierwszej części trochę mi tego brakowało, ponieważ Powinno to być dodane. No niestety w tym momencie Matthew Brown nie jest w stanie zaingerować właśnie w ten kod, który jest w tej pierwszej części, ale myślę, że jest to do wybaczenia, ponieważ obie gry są w dwupaku na Steamie, zatem jak najbardziej polecam wam zakup tej produkcji. Jest ona naprawdę świetna. Moi drodzy, będziecie się przy niej genialnie bawić i ja was zaręczam, że nie ma produkcji tego typu dostępnej na rynku podobnej. Hexcells to jest naprawdę bardzo dobra gra, która będzie was bawić przez długie godziny. Mam tutaj właśnie na Steamie osoby, które grają w tą produkcję od wczoraj, bo produkcja dopiero wczoraj właśnie wylądowała na Steamie, co jest bardzo smutne, ponieważ jest grą wybitną. I powiem wam szczerze, że są już osoby, które w zasadzie na 100% ukończyły tą grę. Jak widzicie, ja w tym momencie mam 4 błędy, zatem w tym poziomie, mimo tego, że już wcześniej sobie odkryłem te dodatkowe punkty na 100%, ponieważ za każdym razem, gdy przechodzimy dany poziom, no to rozgrywka nas nagradza. I tak widzicie teraz, popełniłem aż tyle błędów, że nie dostałem tych dodatkowych sześciokątów, żeby do ogólnej puli, która pozwoli mi odblokowywać sobie kolejne rundy, dostać te poziomy. Niestety w tym momencie to nie nastąpiło, ale ja się nie zrażam. Jak widzicie, potrzebuję jeszcze tylko 12 niebieskich sześciokątów za zakończenie tych danych plansz i będę mógł sobie odblokować trzeci rozdział. Moi drodzy, bardzo serdecznie wam polecam obie części Hexcells. Jeżeli macie wolne 5 euro, no to naprawdę to będzie po prostu idealna gra, jeżeli lubicie gry logiczne. Dzisiaj dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam, cześć!